2 września rozbrzmiał pierwszy dzwonek we wszystkich placówkach oświatowych. Władze miasta zainaugurowały rok szkolny w szkole podstawowej nr 18, a 2 godziny później włodarze powiatu wraz z dyrektorami podległych placówek spotkali się w CKZiU nr 1. Po 10 tygodniach beztroski uczniowie wrócili do szkół, aby przez kolejne miesiące zgłębiać swoją wiedzę. Jak zapewniano podczas inauguracji zarówno miejskiej, jak i powiatowej, placówki są doskonale przygotowane na nowy rok szkolny.
Jesteśmy przygotowani pod względem klasowym, kadrowym, a więc czekamy tylko na wyzwania, nowe pomysły i ciężką pracę.
Te przygotowania trwają już od blisko roku, szczególnie jeżeli chodzi o kwestie przystosowania sal do zajęć nie tylko teoretycznych, ale praktycznych. Także generalnie to najważniejszy projekt na blisko 6 milionów złotych, czyli 18 pracowni zawodowych zostały oddane do użytku w mijającym roku szkolnym.
Myślę, że rok będzie owocny. Mamy świetne nabory, 15 oddziałów, prawie 500 nowych uczniów. Staramy się rozwijać, by można było powiedzieć, że jesteśmy dobrą szkołą na Wileńskiej.
Przygotowane przez SP18 i CKZiU nr 1 inauguracje miały także aspekt artystyczny, a ten skupił się na obchodach 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej, która przed laty uniemożliwiła powrót uczniów do szkół.
Uczniowie zamiast do szkoły po prostu poszli na wojnę. I to w kartach naszej historii jest wręcz dramatem. I no, nasze i następne pokolenia powinny być niezmiernie szczęśliwe, że mogą przyjść do bezpiecznej, czystej szkoły i się realizować.
Po części artystycznej i przemówieniach gospodarzy wydarzeń przyszła pora na życzenia.
Szkoła jest dla uczniów, że to uczniowie są najważniejszym elementem tego systemu i w takich prostych słowach, myślę, przekazałem im, że nie uczą się dla ocen, dla nauczycieli, dla rodziców, że uczą się tylko i wyłącznie dla siebie i to oni będą w tych życiowych egzaminach poddawani testom.
Uczniom życzyć piątek i szóstek.
Przede wszystkim im życzę takiej równowagi między nauką a swoimi aspiracjami czy oczekiwaniami. Życzę im, żeby mieli czas nie tylko na naukę, ale również na spędzanie czasu niekoniecznie przy telefonie, ale z rówieśnikami.
Wielu sukcesów w nauce przede wszystkim, ale myślę symbolicznie najważniejsze połamania pióra w tym kolejnym roku, tak jak to na maturze jest. Myślę, że tegoroczni maturzyści mają sporo czasu do przygotowania, ale nie tylko maturzyści, wszystkim życzę zdrowia, wytrwałości i oby ten rok szkolny szybko się skończył do następnych wakacji.
A do tych zostało już tylko 296 dni, z czego zaledwie 183 uczniowie spędzą w szkole.